Ja się nazywam Lena Pianovska, może slajdy ja, tak? I dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, że my jako Stowarzyszenie Twórców Grafiki Użytkowej chcemy, żeby projektanci się szanowali. Mowa będzie o konkursach. Zrób to z głową albo nie rób wcale. Chciałoby się zrobić fajny stand-up na ten temat, ale będzie poważnie, więc ja będę dzisiaj w roli cioci dobrej rady. Zaczynamy od tego, że w 2019 roku tak sobie zdałam sprawę, że obejrzałam około 9 tysięcy prac konkursowych. Czy to jest dużo, czy mało? Pewnie z perspektywy kogoś, kto pracuje na uczelni i ogląda tego całe mnóstwo, to jest całkiem niewiele. Ale z perspektywy organizatora konkursu albo partnera jest to taka liczba, która wydaje się daje taki zarys, że można udzielić kilka wskazówek, co można zrobić tak, żeby to zrobić faktycznie z głową albo tego nie robić. Jedziemy. Konkursy mogą być różne i efekt może być taki jak na pierwszym slajdzie albo taki jak na ostatnim. Pierwsze, czym warto się kierować? Zastanów się, czy w ogóle chcesz brać udział w danym konkursie. A co to dla nas oznacza? Że można sobie zadać odpowiedzi, <laughs> zadać pytania i uzyskać odpowiedzi na takie kwestie jak kto jest organizatorem konkursu? Bo wiecie, są podmioty, które mają dobrą sławę i złą sławę. Co do jednych wiemy, że prawdopodobnie zostanie to przeprowadzone godnie, z poszanowaniem zasad etycznych, a co do innych wiemy, że już dziesiąty raz im się noga podwinęła, więc może niekoniecznie. Potem jest taka rzecz, jak wygląda regulamin konkursu. Jeżeli my poważnie podchodzimy do tematu, to jest taki bardzo mało przyjemny dokument, z którym jednak trzeba się zmierzyć. Wszyscy byśmy chcieli, żeby było pięknie, żeby było ikonografia i żeby było tak jak na zasadach jazdy drogowej, że jest znaczek i wiemy, tak? Zakaz wjazdu, nie ma zakazu wjazdu. Ale na razie to jest jeszcze jakaś wymarzona rzeczywistość. Natomiast mamy papierowe wydanie, gdzie sobie czytamy, czego od nas się oczekuje i co my będziemy musieli zrobić, tak? Czy te prawa autorskie oddać, czy te prawa autorskie zatrzymać, czy one będą opłacone, czy nie będą opłacone. W ogóle jak się zachowa organizator. Więc to jest coś, na co powinno się zwrócić uwagę, bo to nam daje taką namiastkę tego, z czym będziemy się mierzyć później. I ogólnie w ogóle patrzymy na to, czy zasady gry są ok. Co to dla nas oznacza? Kojarzycie, mamy taki troszkę szósty zmysł i to jest tak, że czasem nam coś nie gra i w tym momencie warto temu się przyjrzeć.
Czy w ogóle dla nas to jest tak, że jesteśmy okej z taką sytuacją, że ten konkurs jest w porządku? Bo jeżeli coś nam gdzieś z tyłu głowy tyka, że niekoniecznie, to wiecie, zawsze można kogoś podpytać, w ogóle zrobić rozeznanie wśród znajomych, ale zwrócić sobie, dać sobie po prostu kredyt zaufania, bo bardzo często my naprawdę czujemy, wiecie, czujemy, z którym klientem pracować, z którym klientem nie pracować, jakie zlecenie brać, jakiego zlecenia nie brać. Z konkursami jest podobnie. Nie startuj nie w swojej bajce. Co to znaczy? Na przykład, jeżeli konkurs jest dedykowany do prac brandingowych i jest to jakiś taki duży, wielozadaniowy branding, z którego mają powstać rzeczy bardzo outdoorowe, a ty jesteś ilustratorem, który nie specjalizuje się w brandingu, to prawdopodobnie ten konkurs nie jest dla ciebie. I też w drugą stronę. Na przykład ja bym nie mogła wziąć udziału w konkursie dla ilustratorów, dlatego że to kompletnie nie jest moja specjalizacja. Więc odpowiedzenie sobie na takie pytania, ono od razu pozwala zrobić tak, że wiecie, czy się wpasowujecie dobrze, czy niedobrze. Czy masz czas i przestrzeń na ten konkurs? I tutaj my patrzymy na to w ogóle, w jakim otoczeniu pracy i swojego takiego komfortu życiowego jesteśmy. Czy nam to jeszcze podbije taką nerwicę gdzieś w studiu czy na projekcie, czy nam to z kolei mamy przestrzeń na to, żeby akurat teraz mamy mniej zleceń, mamy w ogóle tak poszerzamy swoje zainteresowania, żeby się tym zająć. Kolejna rzecz, która jest bardzo kluczowa, jakie będziesz mieć z tego korzyści? Bo można mieć nagrodę pieniężną, można mieć oklaski, można mieć prestiż w branży i korzyści dla każdego oznaczają absolutnie coś innego. Być może to jest tak, jak wspomniałam, to jest atrakcyjna nagroda. Być może to jest prestiż konkursu, bo czasami są takie konkursy, co do których po prostu warto wziąć w nich udział. Chociażby po to, żeby potem swoją pracę pokazać i powiedzieć, że brałem udział w tym konkursie, podjąłem to wyzwanie. I tak, warto to robić na swoich mediach społecznościowych, warto się chwalić. Pamiętajcie, żeby mówić o sobie dobrze. Potem być może tematyka tego konkursu, ona jest taka, że coś tam nas haczy, coś dla nas jest angażujące. Ja pamiętam, że zawsze chcieliśmy pracować jako studio w packagingu, że zawsze chcieliśmy robić design kosmetyczny i food design, a niekoniecznie tylko wiatraki przemysłowe. Więc kiedy nadeszła taka okazja, co prawda nie był to konkurs, tylko przetarg, myśmy wewnętrznie wiedzieli, że to jest to gdzieś, o czym marzyliśmy, więc podejmujemy wyzwanie. I kolejna rzecz, sprawdź, być może masz wolne przebiegi i chcesz się sprawdzić. Bo czasem jest tak, że mamy luźniejszy okres i stwierdzamy, kurczę, a czemu nie? Być może spróbuję czegoś nowego. Być może w ogóle czegoś się też nauczę, bo konkursy są fajnym momentem, w którym my możemy albo podnieść swoje kwalifikacje, albo w ogóle poszerzyć zasięgi swoich zainteresowań. To jest takie wyzwanie.
I jeżeli my już jesteśmy w tej decyzji, że startujemy w konkursie, pierwsza święta rzecz to jest przeczytaj uważnie brief i uszanuj go. Dlatego, że za briefem stoją przemyślenia. Organizator konkursu, oczywiście mówię o dobrych konkursach, to jest tak, że ten brief się przygotowuje, a czasem go się przygotowuje tygodniami, po to, żeby on był wykonalny, zrozumiały i żeby był odpowiedzią na potrzeby organizatora. Więc to, co tam jest zawarte, to nie jest wyjęte z jakiegoś kontekstu, bo ktoś miał taką zachciankę, tylko prawdopodobnie to jest faktycznie tak, że te rzeczy są ważne. Format i rozmiar. To jest to, na czym wykłada się bardzo wiele osób. I stwierdzają, ojej, ojej, ale przecież no, czy nie rozumieją, że potrzebujemy tutaj pokazać cały zakres tego, co my umiemy robić. Otóż zazwyczaj format i rozmiar dotyczy tego, że te prace konkursowe, one muszą gdzieś spłynąć i ktoś je musi obejrzeć w czasie szybkim. Jest określona pojemność serwera, więc jeżeli jesteście proszeni o to, żeby wasze zgłoszenie miało nie więcej niż ważyło nie więcej niż 10 megabajtów, to faktycznie niech ono waży nie więcej niż 10 megabajtów. Kolejna rzecz. Termin to rzecz święta. Tutaj ja nie wiem, dlaczego projektanci zagraniczni są z tym ok. Ja nie wiem, dlaczego projektanci polscy wysyłają zawsze za 5 dwunasta. Że jeżeli już jest naprawdę 23:59, to te zgłoszenia zaczynają napływać. I każdy myśli, że akurat jemu się uda i nikt nie bierze pod uwagę tego, że akurat zawsze w takich momentach, albo prawie zawsze, następuje tak zwana złośliwość okoliczności, które się sprzymierzają przeciwko nam. Czyli pada nam komputer, zawisa nam komputer, zawisa internet, w ogóle wyłączają prąd w całym budynku, albo potrafi zachorować nasz ukochany kiciuś, ale zawsze coś się dzieje. Więc pamiętajcie o tym, prawdopodobnie coś się wydarzy, więc wyślijcie swoją pracę wcześniej. Wymagania merytoryczne, dostosuj się. To jest to, że uważnie przeczytajcie, co jest niezbędne w ogóle, żeby przejść ten próg zakwalifikowania się, bo bardzo wiele prac odpada na tym etapie, że po prostu nie kwalifikują się z bardzo głupich powodów, że na przykład jest prośba o 3 realizacje, które faktycznie weszły w życie, ale ktoś tego nie raczy dostarczyć. Kolejna rzecz. Masz wątpliwości? Pytaj. Po drugiej stronie są ludzie, przynajmniej jedna osoba, która jest koordynatorem, która przez ten cały proces wcześniej przeszła, więc ona jest po to, żeby odpowiedzieć na wasze pytania. Nikt nie wie wszystkiego i to jest normalne, że być może to, co dla organizatora jest w miarę oczywiste, dla nas oczywiste nie jest jako dla projektantów. Więc wystarczy wykonać telefon albo napisać maila i na 99% zawsze po drugiej stronie znajdzie się ktoś, kto nam odpowie. Natomiast to, co jest ważne, nie róbcie tego za 5 dwunasta, bo wtedy nikt wam nie odpowie. A jeśli nawet wam odpowie, to nie będziecie w stanie z tego zrobić użytku.
Ten punkt. Szanuj komisję jurorską. To są ludzie, tylko i aż ludzie, dokładnie tacy sami jak wy i jak my. Tak jak mówię, czasem jestem po stronie projektanta, który bierze udział w konkursach, ale czasem zasiadam właśnie w komisji jurorskiej. Kiedy wysyłacie swoje zgłoszenie, pamiętajcie, że komisja jurorska, ona ma x czasu na to, żeby tą pracę przerobić, obejrzeć, żeby się z nią zapoznać i że nikt nie chce czytać elaboratów. Jeżeli wszystko jest koślawe, jeżeli wszystko jest nie na temat, to zamiast tego, żeby ktoś obejrzał 30 slajdów waszej prezentacji, to się po prostu wywali na piątym slajdzie i nie przejdziecie dalej. Bo pomyślcie sobie tak, wy też byście nie chcieli dostawać takich zgłoszeń. Nikt do udziału w konkursach nie zmusza. Robicie dobrowolnie to. Więc zróbcie to tak, żeby drugiej stronie chciało się naprawdę przez wasze zgłoszenie przejść. Myśl strategicznie. Tu mam na myśli taką rzecz, że jeżeli to jest konkurs, który na przykład jest o dużej realizacji dla placówki historycznej, to ja was bardzo proszę, wysyłając swoje portfolio, nie chwalcie się w pierwszym albo w drugim slajdzie, że robiliście rebranding sieci sklepów spożywczych albo że robiliście branding dla gabinetów dentystycznych, bo to nie jest o tym. Ludzie, którzy są po stronie organizatora w komisji, oni tego nie zrozumieją. I tak samo w drugą stronę. Jeżeli to jest konkurs, który dotyczy opakowań, to nie wysyłajcie dużych brandingów dla muzeów, dlatego że to też nie jest na temat. I tak już na sam koniec. Szanuj zawód projektanta i szanuj siebie. To jest o tym, że jako STGU my bardzo walczymy o to, żeby nas postrzegano bardzo godnie, żebyśmy nie byli pan grafik, pani graficzka, żebyśmy byli projektantami, ludźmi, których zawód jest równie ważny jak zawód prawnika, jak zawód hydraulika, dobrze płatny w naszym kraju, i jak zawód architekta. My tłumaczymy zawsze wszystkim, że za naszą pracę należy płacić, że ona jest wiele warta, że za nią stoi ogrom wiedzy, pracy i tak dalej. I moment, w którym my robimy konkurs dwuetapowy, czyli najpierw wybieramy portfolio, a potem na podstawie portfolio wyłaniamy projektantów, którzy przechodzą dalej, już w pierwszym etapie ktoś nam wysyła cały rozpracowany koncept, logo i jego zastosowań, to jest po prostu takie trochę, wiecie, naplucie w twarz całej branży. Dlatego, że po pierwsze to jest brak szacunku dla kolegów, bo się chce wyskoczyć przed szereg, zanim w ogóle tak w zawodach sportowych gwizdek nastąpił, więc to jest nieładne, a po drugie to przekreśla całą pracę, która została wykonana przez ostatnie chociażby dziesięciolecia funkcjonowania i stowarzyszenia, i w ogóle takiej branży konkursowej, bo po prostu pokazujecie, że okej, proszę, moja praca nic nie jest warta, więc szanuj się. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy.